Siema widzowie. Nie wymyśliłam jeszcze przywitania, więc zostańmy z siema widzowie. Potem może coś wpadnie. Zapraszam na szósty odcinek, jeśli można nazwać to odcinkiem. Donośny brzęk metalu o metal uniósł się w powietrzu. Prawie jednocześnie rozległ się głuchy odgłos, jakby coś ciężkiego wpadło na przeszkodę. Zaraz po nim padł kolejny brzdęk i już każdy w okolicy wiedział, co się święci. Gdzieś w którymś zaułku Vershtaggu rozgrywała się właśnie poważna walka. Być może to najemnicy, którym alkohol za bardzo uderzył do głowy. Chcieli zmierzyć swoją siłę. Albo młodzi czeladnicy kowala testowali nowo wykute miecze. Istniała jeszcze szansa, że to tylko znudzeni strażnicy miejscy, ale oni zwykle organizowali swoje potyczki poza miastem. Tymczasem do hałasów starcia dołączyły donośne okrzyki, sapania oraz od czasu do czasu jęk bólu po zbyt mocnym uderzeniu. „Nie dasz mi rady!” krzyknął Barchan, a następnie zamachnął się mieczem. Jego przeciwnik z łatwością sparował cios, jednak nie mógł uniknąć magicznego efektu, który oręż zainicjował. Niewielkie wyładowanie elektryczne przeszło przez metalową klingę i poraziło oponenta. Barchan nie odczuł wyładowania. Rękojeść jego miecza wykonana była z drewna, a dla pewności także i wysadzona izolującym kryształem na głowicy. Przeciwnik szybko zareagował. Przerzucił miecz do drugiej ręki i z niezwykłą prędkością pchnął wprawnie niczym zawodowy szermierz. Reakcja Barchana była równie prędka. Uskoczył, a następnie wyprowadził kopnięcie, jakże nieprzystające wojownikowi. Fechmistrz zgrabnie wyminął cios. Na jego twarzy malował się grymas niezadowolenia. Z niezwykłą lekkością zaczął zasypywać Barchana serią pchnięć tak płynnych, że nie sposób było ich uniknąć. Początkowe próby odtrącenia oręża czy uniku dawały skutek, ale ich ilość przytłoczyła wojownika. Skupił się na przetrwaniu gradu ciosów, jednocześnie szukając okazji do kontrataku. Nadarzyła się taka, kiedy szermierz podszedł za blisko. Gwałtownym tupnięciem Barchan unieruchomił stopę przeciwnika, tym samym mocno go zaskoczył. Zachwiał się, próbując nie upaść, a w tym czasie najemnik zadał potężny cios mieczem. Pamiętał, że to nie walka na serio, więc użył płaskiej strony klingi. Cios był jednak zbyt potężny dla starego oręża. Metal wydał nieprzyjemny jęk, kiedy złamał się w pół. Magia zaklinania skumulowała się i wywołała silne wyładowanie. Silniejsze niż zazwyczaj, iskry dosięgły każdego z walczących. Ha! Zaśmiał się fechmistrz, który właśnie odzyskał równowagę. Bez skrupułów zaatakował bezbronnego, ciągle oszołomionego Barchana. Nie było widać u szermierza oznak zmęczenia. Wręcz przeciwnie. Rozpoczął dziki taniec, w którym w pełni wykorzystał swoje umiejętności. Jego rapier tańczył razem z nim, płynnie wędrując pomiędzy rękami swojego pana. Barchan nie miał żadnych szans w starciu z perfekcyjnym i mistycznym zgraniem fechmistrza oraz jego oręża.
Nie poddawał się jednak. Przyjął postawę bokserską, wzniósł gardę wysoko, lecz to i tak nie dawało mu żadnych szans. Walka stała się jednostronna. Wojownik nie zdołał przebić się przez obronę przeciwnika. Nie wyprowadził żadnego ciosu, a pchnięcia, które go dosięgły, niebezpiecznie stawały się coraz dokuczliwsze. W końcu z wysiłku zaczął tracić oddech, a przed oczami zaczynało ciemnieć. Jednak ciągle wysoko trzymał ręce, gotów do zadania uderzenia. Poddaj się. Na chwilę szermierz wstrzymał swój taniec. Nigdy. Barchan splunął pod nogi przeciwnika. Już prawie cię mam. Fechmistrz uśmiechnął się pod nosem. Był pełen uznania dla wytrwałości swojego przeciwnika. Postanowił szybko skończyć tę walkę, żeby dać wytchnienie wojownikowi. Ponownie rozpoczął swój niezwykły układ. Pchnięcia dosięgały odsłoniętego brzucha Barchana, a kiedy ten opuszczał łokcie, szermierz celował w głowę. Wojownik był twardogłowy i po kolejnym takim ataku fechmistrz obrał inną taktykę. Wykonał pełne wdzięku salto, a przy jego zakończeniu zadał kopnięcie piętą, celując w sam czubek głowy. Dopiero taki zabieg powalił niezłomnego do tej pory Barchana. Co tu się dzieje? Do zaułka wpadł strażnik miejski, gotów przerwać starcie. Stać! Szermierz ani myślał posłuchać. Od razu rzucił się do ucieczki. Z gracją wskoczył po ścianach na dach budynku i zniknął, zanim strażnik zareagował. Ten popatrzył na nieruchome ciało Barchana, upewnił się, że żyje, po czym wziął go na plecy i wyprowadził z zaułka. Kiedy się ocknie, będzie musiał wyjaśnić sytuację na posterunku oraz zapłacić karę. W stolicy zabronione były uliczne walki bronią, a strażnik wyraźnie widział błyszczącą stal w dłoni szermierza. Ciężko było powiedzieć to samo o nieprzytomnym mężczyźnie, ale w porę zauważył złamany miecz na ziemi, z którego ciągle ulatywały drobne iskry. Zgarnął z ziemi rękojeść i ruszył na posterunek. Po drodze nucił starą, wojenną pieśń.